Mijają wieki i wygląda na to, że te spory o zewnętrzne formy religijności, tradycji nadal są żywe. Chyba nie jesteśmy specjalnie mądrzejsi od tych pokoleń za czasów Jezusa. Oni wtedy kłócili się o obmywanie dłoni, od kubki, dzbanki. Dziś możemy mieć inne dyskusje typu tego, czy to bardziej szacunek Panu Bogu okazuje ktoś, kto na komunie klęka, czy stoi, i można się nawzajem oskarżać, że ten, kto myśli inaczej, robi inaczej, to nie kocha Pana Boga. Jezus powtarza, to wewnętrzne jest ważne. To z wnętrza będzie wychodziło to, co złe, ale to też z wnętrza będzie wychodziło to, co jest dobrem, bo kiedy moje serce będzie nawrócone, ja przyjmę dobrą nowinę od Jezusa, prawdopodobnie też i zewnętrzne formy mojej pobożności, przywiązania do Pana Boga będą odpowiednie i właściwe. Nawrócenie nie zaczyna się od zewnętrznych gestów, ale od przemiany serca.